Cześć, ja jestem Quad i witam was w kolejnym odcinku. <clears throat> O Jezu, moje gardło. W kolejnym odcinku Let's Play Lego Harry Potter lata 1-4. Odcinek po tym mega failu spowodowanym Actionem, którego to już więcej nigdy nie ruszę. I ogółem tak, ostatnio się wydarzyło tak naprawdę w odcinku dosyć sporo, ponieważ zrobiliśmy misję, zbierając wszystkie mini zestawy. Szkoda, że nie mogłem o tym powiedzieć na odcinku, znaczy mówiłem, ale nie było tego słychać. Ale mogliście zobaczyć, że jak najbardziej udało mi się zebrać w tamtym wszystkie puchary, wszystkie herby domów i mamy tutaj 1 na 24 herby. Oczywiście to nie znaczy, że będę próbował jakoś tak specjalnie zrobić, znaczy zdobyć tak we wszystkich, przynajmniej nie na tą chwilę. Ale to taka ciekawostka. Oraz zbiliśmy pierwszy milion Lego monet i wątpię, żeby się drugi taki powtórzył, choć kto wie. W każdym razie kontynuujemy opowieść i aktualnie podróżujemy do Hogwartu, gdzie teraz będziemy mieli pewnie odcinek, w którym to będziemy łazić po Hogwarcie i się uczyć nowych zaklęć. Okej. Beknięcia zawsze śmieszne, chłe, chłe, chłe. No ładuj, ładuj. Dobra. Jak widać, od razu nas wywala do Hogwartu i duch prowadzi nas na pierwszą lekcję, którą z tego co pamiętam będzie Riddikulus, jak to przypomniał mi jeden z widzów niedawno. Dobrze. W każdym razie dzień dobry, profesorze Lupin. I to będzie taki motyw, że Harry tego zaklęcia się nauczy, ponieważ Malfoy zamknął mu drzwi przed nosem, lol. Ale za to Harry będzie później miał Expecto Patronum, a Ron i Hermiona nie. A tutaj na odwrót, Ron i Hermiona będą mieli Riddikulus, a Harry nie. Powiedzmy, że sprawiedliwie, tak troszkę. I to, i to mało się przydaje do życia codziennego.
Rozumiem, Expecto Patronum, bardzo, bardzo potężne zaklęcie, naprawdę wysokiego stopnia. Przywołanie swojego własnego Patronusa przy wywołaniu zaklęcia to jeszcze potężniejsza sprawa, ale no cóż. O, tutaj nie mamy jeszcze redukto niestety. Ale bez przesady, Boże, przecież to jest tak mało przydatne zaklęcie. Znaczy, rozumiem, można, nie wiem, kogoś, kurde, nie wiem, tym Patronusem swoim ostrzec, czy coś w tym stylu, ale głównie służy temu, że można dzięki niemu pokonywać dementorów, a dementorzy to naprawdę wbrew pozorom w tej chwili niecodzienne zjawisko. Rozumiem, jak później Voldemort zaatakuje i tak dalej, to wtedy dementorzy będą dla niego pracować, a raczej będą pracować dla ministerstwa, a ministerstwo będzie pracować dla Voldemorta tak naprawdę. Więc powiedzmy, że jest, no, wtedy się może przydać, ale teraz takie wielkie zaklęcie takiego wysokiego niby stopnia, ale teraz się rozgadałem zamiast wytłumaczyć, jak działa zaklęcie. Każdy ma swój strach, znaczy większość ludzi boi się tutaj Voldemorta, ale są takie wyjątki jak Hermiona, Ron, Harry, nie wiem, chyba jeszcze Neville i tak dalej, którym to wyskakuje nie Voldemort, lecz kto inny. Na przykład Hermiona boi się poziomu, tu jest narysowany troll, ale w Harry Potterze to jest jedynka. Wiecie, jak u nas jest niedostateczny, dopuszczający, dostateczny i tak dalej, to u nich są takie typu właśnie, że troll to jest najsłabszy, jakoś tam leci. Zapamiętam tylko trolla. Chyba też było tam znakomity. Coś takiego, nie wiem. No i Hermiona boi się przeraźliwej jedynki. Porzucił Riddikulus. Troll zamienia się w puchar. Cholera. Dobra, niech będzie. I tak Hermiona musi z dwa razy. A później Ron. Zgadnijcie, czego się Ron boi. Naprawdę bardzo trudno będzie wam zgadnąć. Nie, nie, nie uda wam się, nie strzelicie. Pająków. Kto by się spodziewał? Dobra. To jest bardzo sławna scena oczywiście z filmu. Proszę bardzo. Ty zniknij proszę. No. I ostatni, okej. No, dobra. Riddikulus odblokowany. Mało przydatne tak naprawdę zaklęcie, tylko się, nie wiem, w grze może 3, 4, może 5 razy przydać, kiedy to musimy zniszczyć błogina ze skrzynki, żeby zdobyć jakiś przedmiot. No tak samo ogólnie właśnie w kilku miejscach może się przydać większość takich zaklęć. Na przykład Lumos jest nam potrzebny tylko przeciwko roślinom. No może rośliny zresztą się zdarzają na pewno częściej niż taki bogin. Może takiego bogina, z tego co pamiętam, był gdzieś tutaj? Aha, tutaj był bogin. O. I po pokonaniu jego dostaniemy chyba klucz do biblioteki, czy nie? Nie, nie, w tym miejscu dostaniemy coś innego. Co w tym miejscu dostaniemy?
Ha. Nie, klucz, klucz. Aha, klucz do tego miejsca, do którego teraz właśnie idziemy. Czyli na ten tutaj dziedziniec. To był dziedziniec, cholera. Co to był za dziedziniec? Zapomniałem. To nie jest dziedziniec transmutacji, to nie jest zabrukowany dziedziniec. To nie jest ten dziedziniec z wieżą z zegarem, to był jakiś jeszcze inny dziedziniec, o którym zapominam cały czas. Dobra, w każdym razie. Musimy zrobić tamto. A nie, no teraz to możemy zrobić bez problemu. I proszę bardzo, możemy wejść. Tylko tutaj jest naprawdę sporo rzeczy, które nie chciałbym w tej chwili przegapić, bo po co? Hermiona. Masz kotka, a kotek Hermiony potrafi kopać. Fajnie, nie? A nie to co parszywek ten pieprzony Rona. Ostatnio bardzo, bardzo często, nie wiem czy na filmach też, chyba też nawet o tym wspominałem, ale nadużywam słowa pieprzyć i tak dalej. Że pieprzony Ron, ale się pieprzy i tak dalej, i tak dalej. Bardziej właśnie przymiotnika pieprzony niż czasownika pieprzyć. No co nie zmienia faktu, że naprawdę nie fajnie jest nadużywać jakichś słów. I nie mam pojęcia, po co to wszystko wykopałem. Zgubiłem. To nic mi raczej nie dało. Tutaj możemy sobie otworzyć skrót do dziedzińca chyba w wieży z zegarem. Chwila, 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 chwila. A w tej części był zablokowany dziedziniec? Chyba nie. No. Chyba w tym Harry Potterze nie było zablokowanego dziedzińca. Cholera. Ha. Przynajmniej sobie nie przypominam w tej części. Nie no, dziedziniec transmutacji jest tam. Śmieszne jest to, że dziedziniec transmutacji jest dziedziniec transmutacji. Z niego jest przejście do dziedzińca wieży z zegarem, a z dziedzińca wieży z zegarem tymi drzwiami można przejść do tego dziedzińca, który nie pamiętam jak się nazywa. No to nie jest, dziedziniec transmutacji też miał co prawda trawę. A przy okazji możecie zauważyć, że mamy właśnie ten cały patrol dementorów i tak dalej. I mamy tutaj zamrożoną ziemię i tak dalej. Tak więc nie pamiętam, czy w tym miejscu cały czas jest taka zamrożona ziemia, ale wiem, że na potrzeby tej części na pewno w tym momencie tak jest. Po przecięciu tych kółek coś dostaniemy? Nie pamiętam. Wiem, że chyba za przecięcie jednego takiego kółka... Nie, nie dostaniemy hajsu. Na pewno musimy coś dostać, bo nie widzę sensu przelatywania przez te kółka, gdyby nie było nagrody. Pewnie jakaś postać strzelam.
Tutaj gdzieś, na środku. O, tutaj widzę. O, mamy Olivera Wooda, fajnie. Od razu poznałem po tej jego fryzurze. I tutaj mam też takie coś i musimy to ganiać. I za niego też coś chyba dostaniemy. Ale wiecie co, fajnie by było robić live z wygrywania Harry'ego Pottera na 100%. Na pewno kiedyś coś takiego zrobię. I teraz tak na środek i się rozpali na hajs, ta. Myślałem, że jakąś fajną postać dostaniemy, szkoda. No niech będzie. A tutaj mamy przejście? Nie, w Lego Harry Potterze 5.7 za pomocą tego można przejść do tej wieży astronomicznej, ale niestety, czy tam astralnej? Nie, chyba astronomicznej. Ale niestety tutaj tylko po otworzeniu tego chyba dostaniemy już, nie wiem, niebezpieczeństwie, tak? Czy tam postać, czy coś w tym stylu. Dobra, może na razie chodźmy na lekcję. Naprawdę, dzisiaj robimy wszystko oprócz tego, co trzeba. Martwy ptak? Nie, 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 to jest ogólnie niewyraźnie, ale po pewnych oszukaństwach wyszedł nam martwy ptak, o proszę bardzo. Musimy znaleźć trzy filiżanki, które dopiero co były na talerzykach, ale nagle puf, ich tutaj nie ma. Magia. A no przecież to jest Harry Potter, no dziwna, że magia, lol. Pierwszy jest tam już załatwiony, najłatwiejszy. Ogólnie nie powiedziałbym, że to jest jakaś trudna lekcja, bo to mnie w ogóle bezsensowna jest ta lekcja, ponieważ znajdujemy trzy filiżanki, żeby sobie przypowiedzieć przyszłość. Czemu Hufflepuff jest taki Gryffindor się śmieje? No nie, no po prostu. To jest takie niegrzeczne z naszej strony. Nie jestem z nich dumny. Jako najlepszy uczeń Gryffindoru. Znaczy nie, że ja, tylko Harry, Hermiona i tak dalej. Ja oczywiście jestem z Ravenclawą. Dobrze. Druga filiżanka i trzecia będzie tu. Już koniec lekcji. Dużo więcej zajęło mi pieprzenie się, widzicie, znowu to samo. Ale ogółem dokończając, dużo, dużo dłużej mi zajęło pieprzenie się przed tą salą ze zbieraniem na 100% i tak dalej, niż w tej chwili, no, znalezienie tych kubków X. No. Naprawdę trzeba mieć dziwne szczęście, żeby takie rzeczy wylosować w fusach z herbaty.
Oczywiście standardowo do profesor... Cholera, zapomniałem, jak ono ma nazwisko. No ty, tu... Jak mogłem zapomnieć? Przypomnijcie mi w komentarzach, co? Proszę. Dobra. W każdym razie... Jeszcze może troszkę tutaj sobie pochodzimy i... O, widzicie? Patrzcie, tu jest troll. Troll pilnuje teraz zamku. Nie, wszędzie jest tak fajnie zamarznięcie teraz. No to fajnie to specjalnie zrobili dla tej części. I ogółem pogoda w tej grze naprawdę zmienia się co część. Tak jak widzicie, jest wszędzie zamrożono, wszędzie jest zimno, a w tamtych częściach było cieplutko i z tego co pamiętam w czwórce będzie prawie wszędzie padać, coś takiego. Boże, tylko nie ta muzyka. Nie lubię jej. To była ta muzyka przy pająkach. Dobra. I mamy dosyć niebezpieczne ścieżki. Nie, to już mamy przecież. Dosyć niebezpieczne ścieżki. A to kiedy indziej. Ponieważ pełno to jest dementorów. Więc lepiej na nie już uważać. Mamy teraz zajęcia opieki nad magicznymi stworzeniami prowadzone od tego roku przez Hagrida, tak więc fajnie. No więc idziemy do zakazanego lasu. <laughs> Znowu, żeby odnaleźć jedzenie dla małego hardodzioba. Nigdy nie lubiłem tej misji. <laughs> Nie, to nie jest misja, to jest po prostu lekcja. Między innymi dlatego, że po prostu jest to tak głupia, jest ten głupi zakazany las, a ja nienawidzę zakazanego lasu. Między innymi ze względu na tą muzykę. Nie, to muzykę nie, to na odwrót. To muzykę nienawidzę ze względu na zakazany las. Okej. Tutaj się przyda Lumos. I mamy jeden z trzech kawałków mięsa dla hardodzioba. No szybko, wydaje mi się, że robimy te lekcje.
Tylko wolno się z tym idzie, nie lubię tego motywu. Dobra, mamy pierwsze. Teraz wszyscy brawa. Dziękuję. Mogę iść dalej. Drugi będzie tam, z tego co pamiętam. To trzeba będzie się tych wszystkich kwiatków tutaj trzeba się pierw pozbyć, żeby później się o nie nie potykać, kiedy będziemy brać ten. O, i też warto zniszczyć ul. Dostajemy za pajęczynki te. Nie wiem, czy mi się chce znajdować wszystkie. Dobra, co mi tam. Poszukajmy sobie wszystkich pajęczynek. Dobra, to jest trzecia, to jest czwarta, tam widzę piątą. Zanim sobie weźmiemy tu mięsko, to właśnie poszukajmy wszystkich pajęczynek, co? Tam widzę u góry kolejne. Co zrobi to? Aha, dobra. Wingardium Leviosa. Okej. <sighs> Dobra. O, chochliki, jak miło. Czekaj, czy tam jest kolejny pajęczyn? Nie wydawało mi się chociaż? Nie, dobra. Jakiś zwidman. Dobra, tam jest kolejna pajęczynka, widzę. Bo, o, tam jest kolejna jeszcze, dobra, luzik. Ej, to nie taką rybę chyba musimy znaleźć, nie? Taka, ta jest jakaś... To jest jakaś, no, żywa, że tak powiem. Tutaj też musimy najwyraźniej zbierać te żabki po pierwsze, nie żabki gówno robią. Po pierwsze rybki, po drugie właśnie pajęczynki. Na pewno za nie nie dostaniemy za nie żadnej postaci, ani nie wiem, uczynienia niebezpieczeństwie, czy coś w tym stylu, ponieważ to nie jest, to jest miejsce, którego nie da się powtórzyć, nie da się do tego miejsca wrócić. Więc w razie na przykład pominięcia czegoś, ogólnie by się to przegapiło na zawsze. Jakby było tutaj coś ukryte. Można tutaj znaleźć pewnie tylko hajs. Tak więc, <laughs> no dobra. Jestem w stanie się na to zgodzić. Póki mamy okazję, żeby zdobyć hajs, którego później nie będzie się dało zdobyć, posuń się ryba. Płyń. O, nawet, że nie. To naprawdę wykorzystajmy taką szansę. I co dostaniemy? Mówiłem, pieniążki. Okej. I znajdźmy teraz resztę pajęczyn. Jak trzeba było włączyć te... O, chyba trzeba było przytrzymać, żeby się wszystkie powiększyły. I... Dobra. A co to jest tamto coś? No to mnie właśnie dziś zawsze dziwiło. Gówno robi. Tylko wydaje jakiś śmieszny dźwięk. Ale tutaj jest bogin. Tak więc to pewnie za niego też coś fajnego możemy dostać.
I... O, dobra, dziesiątka, dobra, już myślałem, że gówno dostaliśmy tylko jedną tysiączkę? Cholera. Ech. No nie da się, no. Odbić. Dobra, gdzieś tutaj została mi jeszcze jedna pajęczyna. A może tu? Nigdy tak długo w tej lokacji nie przesiadywałem, więc mniej więcej dlatego, że po prostu tej lokacji nie lubię, ale ja chcę zdobyć... Nigdy też nie zdobyłem tych wszystkich pajęczyn, nie mam pojęcia, co jest nagrodą. Ej, według mnie ten grzybek powinien się odbijać. Coś z nim jest, coś... What the... Przepraszam, jeśli były szumy. Według mnie chyba coś z tymi grzybkami jest nie tak. Chyba od nich się powinno odbijać. Gdzieś tutaj mi brakuje... O, jest ostatnia pajęczynka. I... Ładnie. Czyli zarobiliśmy tak około 50 tysięcy w tej jednej lokacji. Zostaw ochlik. What the f... Dobra. To ja może sobie stąd pójdę. Dobra, chodźmy po te ostatnie... Ej, ten level jest zbagowany. Przecież ja już to kopałem. Co się stanie, jak spróbuję wykopać jeszcze raz? Nie da się. Da się. Odkopuję to jeszcze raz, tylko tym razem gówno dostaliśmy. Ten level jest mega zbagowany i chcę stąd wyjść jak najszybciej. Grzybki niedziałające, chochliki teleportujące w powietrze i unoszące nasze powietrzu. I wykopana ziemia, którą się da wykopać. Więc... Chcę stąd wyjść, uciekam. Co się stanie? Jezus, już myślałem, że mi się zniszczy, bo naprawdę tutaj łatwo zniszczyć to mięso. Będziemy musieli po nie wracać. A co się stanie, jeśli wrzucimy tą choinkę na tą skałkę? Co dostaniemy w zamian za rozwiązanie pseudozagadki? Nie ma już tego chochlika, śmieszne, zniknął na wieki. Czyli rozumiem, że to jest przejście na górę, czy jak? Takie kolczaste. Dobra, ten epizod jest naprawdę dziwny. Naprawdę dziwny. Dobra. Au. Właśnie na górę. Bier. Okej. Tylko nie pamiętam, co teraz się będzie jakoś tak specjalnie działo. I przeżyję? Nie upadnę? Nie niszcz się! Nie niszcz! Wow. Dobra, świetnie. Trelawney! Tamta profesorka nazywa się Trelawney. Lol, jest. <laughs> 55 złotych klocków. Okej. I co teraz? Teraz oczywiście sobie troszkę polatam na hardodziobie. Nie powiedziałbym, żeby to było tak jakoś mega epickie, jak było w filmie, ale no niech będzie. I teraz ta piękna scena. Ej, ale gówno mu zrobił. Nie mam pojęcia, ile ta gra kosztowała, ale zdecydowanie za mało. Znaczy w sensie ile wydali na nią twórcy. A, <laughs> biorę z bara jakieś te takie jakiś dementorów, bo co mi zrobią? Nie wiem, czy teraz nie zakończyć odcinka, ponieważ nie wiem, czy w tej chwili czasem nie będzie jakiegoś poziomu, bo chyba tak. Tylko o ile się nie mylę. Czekaj, chyba teraz będzie ten poziom? No, chyba tak. Chwileczka, wyjdziemy tutaj. No, teraz będzie ten poziom, całkiem fajnie. Jeszcze oczywiście go nie zaczniemy. Musimy pierw do niego dojść teraz. Ale jest naprawdę fajny. Oczywiście Hogsmeade. Pomogą nam w tym Fred i George. Oczywiście mapa Huncwotów, czyli cała mapa Hogwartu, która pokazuje przeróżne tajne przejścia oraz właśnie też pokazuje, gdzie kto idzie w razie jak będziemy musieli się gdzieś przedostać cichuteńko. W każdym razie razem z Fredem i George'em dostaniemy się do Hogsmeade, ale to na następnym odcinku, a teraz standardowo zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam, cześć.